Hej wszystkim, tutaj Esmeralda Biggarden. Tak. Jest imprezka. Napiszę, nagrywam na YouTube. Um. Poczekaj, kobieta, ej! Za dużo tego, za dużo, za dużo. Um, impreza moda. Tak. <laughs> Tak właśnie, jak widzicie, jeszcze nie mogę twarzy, no. Moja postać, czemu płaczesz? <laughs> Mis, jakie lagi, Boże, eee. Boże, myślałam Illuminati. Nagrywam na YouTube. <laughs> O Jezus. Mam ją na Skype'ie. Nie zapraszam. No dobra, zapraszajcie ją do znajomych. Nagrywam na it. No kurde, ej. Moje ręce się jeszcze... Napiszę jej! Jesteś na odcinku. Tak, dzisiaj jestem taka tajemnicza. Pozdrawiam i całą twoją rodzinę. O Boże, uwielbiam. Uwielbiam ich. Najbardziej to tego lubię. Bo ten to w ogóle wariuje. Ciągle tak mówi, będziemy sławni, jej.
Um. <laughs> Co to jest? Na, napiszę im jeszcze, że nagrywam na YouTube. No kurde. Na... Tak, jest imprezka. Do bia... białego, do białego rana. Aj, czekaj. Do białego rana, ajajaj, zapisałam szampana, ajajaj. No. O Boże, nie. Paint, nie włączaj mi się teraz. I poszło mi. Boże, ludzie. Co ona tam pisała? Tak, pozdrawiam Charlie, Stokrotka Koni, Patusia czternaście czternaście, nawias Oli X, D J sto sto sto. A ty, młoda panno? To kto? Gadaj. Kamila Bar, dobra. Um, Dobra, chyba wszystkie, chyba wszystkich pozdrowiłam. A nie. Tak to jest, um, no jakby to powiedzieć, um, X D, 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 D. Um, pozdrawiam serduszko Nati Lol X D, Ogniowa Blum, Ula serduszko czterdzieści pięć. I pozdrawiam Karolinka dwieście dwa, dwieście cztery, dwadzieścia dwa. Glucie pozdrawiam. I Love Kochicialow. Boże. Pozdrawiam I Love Mint, Oliwia trzy. Pozdrawiam oczywiście też wszystkich w ogóle tutaj pozdrawiam jak najlepiej. No, muszę. Pokażę wam mój mordę, bo jestem w piżamce. Tak, w piżamie jestem, ale jakby co, ja się trzydzieści minut temu obudziłam. Już nagrywam, więc podbój świata. Alleluja. Nie, nie chcę tego. Nie. Moja się zlegowało. Ej, nie zasłońcie mi Xa. O Boże, nie spami. Ech, dobra. Kurde, głos mi się zmienił. Dobra, koniec. Ludzie, za dwie minuty już kończymy odcinek. Więc... Um, um, excuse me, ktoś powie hej YouTube. Nie obchodzi mnie to, bo mam własnego haka. Jej! Boże, pod koniec. Pozdrawiam. O Boże, jak ja to napisałam. Pozdrawiam. Wreszcie ktoś się odezwał.
Jezu, krzyknęłam wtedy na nią. Ta ona już mnie subskrybuje, jej! No. <laughs> A czekać.